Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na Case Dropie i mamy sobie tutaj dwa tysiące złotych aż. Tutaj jeszcze mam bajoneta rzeź z poprzedniego odcinka. E, no i mamy dokładnie dwa tysiące sto trzydzieści jeden złotych i spróbujemy sobie dzisiaj zrobić bardzo fajne przedmioty. Na pewno otworzymy sobie kilka czerwonych i spróbujemy sobie z tego zrobić, nie wiem ile, może z trzy tysiące, może jakiś fajny nóż. Zobaczymy po prostu, jak to tam no będzie leciało. Z góry przepraszam trochę za mój głos, ale jestem lekko przeziębiony. E, no a niestety nie miałem odcinków na zapas nagranych, no i wiecie. sto dziewięć złotych wydałem, sto jedenaście kosztowało, no dobra, dwa tysiące dwadzieścia złotych jeszcze mamy. Więc otworzyłbym sobie, jest tutaj jakieś fajne pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, nie wiem, na przykład coś droższego, czyli te uspy chyba. No weźmiemy sobie te uspy. E, pięć ich sobie otworzymy, zobaczymy, czy sobie siądzie. Jeżeli siądzie, to będzie gituwa. Chciałbym wypłacić jeszcze emeczkę Golden Coil w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy sobie, czy to się uda. I dostajemy czterysta czterdzieści dwa. Poszedłem na upgradera, w sumie te tanie skiny. W sumie to P dziewięćdziesiąt, tak. A nie, to już nie mogę. O, akurat Golden Coil Well Worn. Co weźmiemy tak, czy siądzie? Siadło, dobra. Dobra, to skoro siadło, to mamy już dużo. To mameczkę sobie zostawimy, może wypłacimy dzisiaj, może w następnym odcinku. A teraz otworzymy sobie worki Mikołaja. Chciałbym, żeby z tej skrzynki poleciał mi nóż. Fajnie by było bardzo. Ale nie dostaję niestety tego noża, więc, y, no polecimy sobie z kolejną skrzynką. dwieście siedemdziesiąt pięć, a wydałem czterysta dwadzieścia, tak, czterysta dwadzieścia. No to powiem tak, nie jest źle, nie jest najlepiej. E, dobra, letnio trzydzieści trzy procent profit. To otworzymy sobie też pięć razy, bo lubię tą skrzynkę. Mam nadzieję, że z trzy cztery czerwone polecą, albo ewentualnie różowe, bo różowe też są, no niestety tylko kałach Neon Rider, który zwróci nam połowę skrzynki, więc nieciekawie. Ale dobra, otworzymy sobie jeszcze raz i zobaczymy sobie, co teraz poleci. E, z tej skrzyneczki. E, dwa razy A W P naruszenie kwarantanny. Za dwieście siedemdziesiąt osiem, no dobra, może być. Sprzedamy sobie, mam tysiąc dwieście trzydzieści osiem złotych, więc otworzyłbym sobie no, skrzyneczkę z kosą. Szkoda, że nie ma tych jakichś lepszych, droższych skrzyneczek z kosami, tylko są, wiecie, wszystkie kosy wrzucone w jedno. E, a po prostu mogły być, wiecie, tak jak na GeForce Skinsie tańsze, droższe. Byłoby lepiej na pewno. Ale zobaczymy, co z tego nam poleci teraz. E, czy coś ciekawego? No oczywiście nasze ulubione daczerki popiół. E, no, co by to było, gdyby to był opening bez nich? tysiąc czterdzieści osiem, no dobra, trzydzieści złotych straty. Dobra, otworzymy sobie jeszcze raz, zobaczymy, co teraz nam poleci, czy coś dobrego. Dwa razy daczerki popiół, dobra, to wychodzimy z tego, idziemy od razu na upgradera. Nie będę dropił tych daczerków popiół. Ulepsz skinek, dwa razy daczerki popiół sobie weźmiemy. Cyk, cyk, e, flip knife rzeź, dobra, proszę, żeby to siadło tylko, żeby siadło.
Dobra, ulepszono i git. Weźmiemy sobie te tańsze może aż do Empressa, a Golden Coila zostawimy. E, weźmiemy sobie, a razy pięć zaryzykujemy na fast mode. E, a weźmiemy sobie takiego talona, może siądzie czy nie? Kurde, nie siedzi, dobra. Ile tutaj mamy? tysiąc dwieście. O kurde, ale ja mam pieniędzy, to ja w sumie mam zero, to nie, to trzeba e, zaznaczyć całą stronę, no jednak na minus jestem trochę. Sprzedaj. Jak nie można sprzedać tego skina, halo. Może coś się zbagowało, wystarczy odświeżyć stronę, tak, zbagowało się. W sumie na zero, dokładnie, no. To otworzymy sobie dalej skrzynki z kosami, spróbujemy tutaj przyfarmić te kosy jakoś fajnie, może coś dobrego nam poleci. No już kiedyś na case dropie chyba miałem pięć tysięcy złotych, bo ładnie przyfarmiłem właśnie skrzyneczki z kosami. Co to ma być? Ja zapłaciłem tysiąc osiemset, dostaję tysiąc sześćset. Dobra, no całe szczęście te daggery trochę podniosły rzeź. Ale jeszcze, jeszcze raz mi dropnie pięć razy popiół teraz na przykład, to ja się załamię. Dwa razy popiół, tysiąc osiemset wydałem, tysiąc sześćset dostaję, no nie ciekawie, nie ciekawie. Już mi nie starczy na to nawet. Dobra, czekajcie, idę jeszcze otworzyć trzydzieści trzy procent letnią profit. Cyk, cyk, dwa razy, żeby był profit. I musi polecieć jeden czerwony skinek, żeby mógł jeszcze otworzyć pięć skrzynek z kosami. Ale niestety nie leci, więc nie fajnie, nie fajnie. Dobra, cyk, cyk, cyk i pięć teraz. No teraz by może poleciały z dwa czerwone skiny albo różowe. I teraz by może mi poleciało... Serio. Dobra, no to otworzymy cztery skrzynki z kosami, bo widzę, że Case Dropik nie chce nam dać dzisiaj. Więc cztery skrzynki z kosami, nie będziemy na siłę się kłócić z Case Dropem o to, czy dadzą, czy nie. Cyk, cztery skrzyneczki knife. Pójdziemy sobie na upgradera z każdą kosą, razy dwa sobie ulepszymy. A jakie to będą kosy? Flipik, Nawaja i dwa razy nasze ukochane popioły. tysiąc dwieście złotych. Ulepsz skiny. Cyk, halo, upgrader, o jest upgrader, Skeleton Knife, rzeź, minimal wear, nie siedzi. Dobra, to w sumie wrzucę wszystko od razu, skoro to nie siadło, to ten karambicik musi mi już siąść. No proste, że tak się siądzie. E, ile ja mam? dziewięćdziesiąt sześć złotych. E, wziąłbym może tak, na spokojnie. Taka hydroponika minimal wear. Dobra, to siedzi. I jeszcze raz teraz, żeby nie przesadzić. Żeby to tylko siadło. M dziewięć Lore. A może, dobra, Marble Fade. Proszę, M dziewięć Marble Fade. Dobra, ulepszony. No i gituwa. dwa tysiące sześćset złotych, czyli wróciliśmy trochę. E, cyk, cyk. Dobra, dwa tysiące sześćset. E, I teraz, a w sumie otworzymy jeszcze raz te knives. I się tak, taki odcinek, no spróbujemy coś z tych knivesów drobnąć, żeby no po prostu nam coś poleciało fajnego. Jakiś fajny nóż, udowodni, chcę wam udowodnić, że się da, ale niestety no Shadow Daggery popiół nie pozwalają mi na to.
czterysta złotych prawie, no dobra, trzysta piętnaście złotych straty na tej skrzynce i zostało mi tylko dwa tysiące trzysta złotych w sumie, czyli nadal na plus jesteśmy w odcinku. Nie no, to jest żart jakiś chyba. Serio? Dobra, ostatni raz. Jeżeli tutaj poleci tak samo, to ja nie otwieram tej skrzynki przez najbliższe dwa odcinki. Nawet pojedynczo nie będę tego otwierał. Dobra, nie otwieram tej skrzynki, e, przez kolejne dwa odcinki. E, tysiąc sześćset złotych. tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden. E, no i dobra. Otworzyłbym se w sumie... Nie, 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 nie. Chciałem pięćdziesiąt procent nóż, ale mi się przewinęło za bardzo. pięćdziesiąt procent na kosę i z tego wiem, że tutaj poleci więcej fajnych kos, aniżeli z tamtych, e, skrzynek knife. E, więc polowanie na taką koskę, cyk. Dobra, jest. I zobaczymy sobie, co teraz z tego nam poleci. No dwa guciki, czyli chyba powinno być dobrze. Po trzysta sześćdziesiąt są? Nie, po dwieście sześćdziesiąt, no dobra, czyli strata, fajnie, fajnie. Dobra, otworzymy sobie jeszcze jedno. I spróbujemy sobie zaraz otworzyć coś fajnego jeszcze. Tylko nie wiem, czy starczy mi na to balansu. Bo znowu lecą dwa razy guty rzeź. E, nie rzeź, tylko Boreal Forest. tysiąc siedemset złotych. Czy są tu skrzynki na samym dole strony? Jest M K Night za dwa tysiące, dobra. A to otworzyłbym sobie tanią skórnię, sprzedam razy pięć. I to byłby koniec odcinka już powolutku, ale jeszcze pójdziemy sobie na upgradera na spokojnie. I to jest potężna strata. S-, w sumie nie taka potężna, bo czterysta złotych tylko. No, mogło być gorzej jak na taką skrzynkę. Dobra, jeszcze raz sobie otworzę. No i teraz musi siąść coś dobrego. Jakiś nóż, proszę, strona, dajcie. And Desolate Space. pięćset. Dobra, to mi się wydaje, że to trzeba zrobić tak. Mm, cyk, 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 cyk. Razy pięć, Talon, Marble Fade. Używamy full balansu. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. No i do usłyszenia w jutrzejszym filmie, a upgrade nam nie siada. No i siema.